Witam na moim kanale, mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam w mój dzień. Witajcie. No jeszcze głos nie jest taki zdrowy, ale wychodzę z domu, jadę właśnie teraz na kawę do Gabi. No i zobaczcie, jak się dzisiaj ubrałam. Tak mi się zachciało długiej sukienki kwiatowej, mimo że jest zima, ale no po prostu już chcę wyjść w sukience, więc jadę tak. No i zobaczymy, jak ten dzień się potoczy. Nie mam pojęcia, co dzisiaj będę robiła. Mam jedną rzecz, którą chcę pokazać, ale to wieczorem, kiedy będzie już ciemno. No a teraz jadę do Gabi i do zobaczenia dalej. No, pogodę mamy dzisiaj nareszcie nie deszczową, nareszcie przestało wiać tak mocno, drogi wyschły, no przyjemnie się jedzie. No jest zachmurzone, więc chyba jeszcze tego deszczu było, znaczy będzie, ale widziałam w prognozie pogody, że ma przyjść ochłodzenie i będzie tylko 9 stopni u nas. No to jednak jak na Mersin to chyba chłodno ma być. Można i tak jeździć, widzicie? <laughs> Nie ma miejsca w środku samochodu, no to <laughs> ktoś tam sobie siedzi tak o. Czy ja mówiłam, że pogoda się poprawiła i już nie pada? Skłamałam. <laughs> Ona znowu pada. Zobaczcie, jaki widok z balkonu ma Gabi. Po prostu pogoda jest wow i to niebo jest w takim ładnym kolorze. Jeszcze napiliśmy się kawy, no i szykujemy się do filmiku. No, tak jak powiedziałam, szykujemy się do filmiku, zaraz będziemy nagrywać, <laughs> będzie coś bardzo śmiesznego. Nigdy nie brałam udziału w czymś takim, więc jestem bardzo ciekawa, jak to wyjdzie. Zobaczycie taki backstage jak zwykle, bo filmik będzie u Gabi niedługo na kanale. U mnie tylko po prostu takie sceny, co robimy. No i tak, dzień taki z niespodzianką. Nie spodziewałam się, że coś nagramy, no ale no tak będzie właśnie w taki sposób. Nagramy i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ciekawa jestem. No dobra, uciekam, bo już się ciemno robi, więc trzeba nagrać przy dobrym świetle. Więc no co, do zobaczenia później. Pa, pa.
Evet. Benim yüzümle uyumlu renkte olmalı. Hangi renk istiyorsun? Vita'ya şu rengi kullanacağım. Dudağımın böyle üst kısmı. Ve yüzümle çok ciddiyim. Bu ne odası yani?
Bu çok <laughs> Çok güzel oldu.
Bıyık kıyafeti değiştirmek.
Vogue dergisinin kapağında yayınlanacak bu makyaj. Evet.
Tamam, 5,5 dakika kaldı, hadi.
Tamam, çok güzel. O zaman ruja geçebiliriz. Evet. Şimdi rujda ben şöyle bir şey düşünüyorum. Dudağını, üst dudağını şuraya yapar mısın? Şimdi bir tane dudakları çok küçük olduğu için çok fazla belli olmayacak. Biraz üste taşıracağım. Evet, evet.
Evet, burada.
Heh, tamam, çok güzel. Bozmayalım lütfen.
Daha ciddi.
Terledim galiba. Evet, çok güzel. Tamam. <laughs> Yarısında farklı bir renk kullanacağım. Çünkü bugün çok önemli bir davet varmış, öyle duydum. Birazcık daha koyu alalım. Evet, bu Mehmet Moda. <laughs> Evet. Çok güzel. Sakin ol.
Ama biz Mehmet biliyor musun biz ciddi bekledik yani sen şimdi şaka gibi makyaj yapıyorsun.
Yok yok, güzel olacak. Sen birazcık daha rahat ol. Heh, şimdi tamam.
Tamam, 4,5 dakika kaldı.
Heh, alt dudağı. <laughs> Alt dudağı alalım. Evet. Evet. Tamam, bunun tamamını aynı renk yapacağım. Evet. Bak bunu güzel boyadım ha. <laughs> Değil mi? Tamam.
Evet, güzel oldu.
Evet. Dudak tamam bence. Şimdi kaç dakikam var?
Şöyle omzuma gelsen.
Tamam.
Şöyle yapalım.
Jak wam mój makijaż dzisiejszy? Właśnie się wybieram na tańce i poszłam tutaj do miejscowego makijażysty i zrobił mi coś takiego.
Tamam.
Dam radę pójść w ogóle na jakąś imprezę? No ale dobra. <laughs> To był żart.
<laughs> Cześć.
Cześć! Właśnie tutaj siedzimy razem. Bawimy się <laughs> z makijażami. Mehmet zrobił mi przepiękny makijaż. Właśnie dzisiaj idę na tańce, więc poprosiłam go i wykonał coś po prostu wspaniałego.
Yes.
No, nigdy w życiu nie byłam tak piękna jak dzisiaj. <laughs> A tutaj właśnie Mehmet z Gabi. Gabi też ma przepiękny makijaż, po prostu wow.
Wow.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Rica ederim. Ne demek?
Evet, teşekkür ederiz yani müthiş ya.
Tak. No, to i tak, uciekam na tańce. Jeszcze raz dziękuję wszystkim, że jesteście u mnie na kanale, że oglądacie. No i tak, uciekam, uciekam i wszystkim dobrego wieczoru życzę. Pa, pa!
Bye bye.
Pa, pa!
Çok güzel ya. Vita vallahi çok güzel düşündün bunu.
A bo ludzie nie chcą to takie żeby tak było dużo.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.